Stadion lekkoatletyczny teraz z, z trybunami na tysiąc osób, szatnia wyremontowana w ramach tego, parkingi, drogi dojazdowe i tak dalej. Bardzo się cieszymy, że my jako Nysa, jako Polszczyzna jesteśmy jakby pierwsi.
Wiesław Kaczmar, Nowa Trybuna Polska. Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym odcinku cyklu Akademicka. A dzisiaj Państwa i moim gościem jest pan Zbigniew Szlempo, kanclerz Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Nysie. Dzień dobry panu.
Witam serdecznie.
Miło nam, że gościmy kanclerza znanej nyskiej uczelni. Cieszymy się bardzo. No i chcielibyśmy zapytać o tych kilka takich nowinek, które w ostatnim czasie no, będą ważne dla, dla życia uczelni, ale jak się okazuje nie tylko dla życia, życia uczelni, ale także dla życia Nysy. Panie kanclerzu, takim głównym tematem naszego spotkania będzie stadion.
Bardzo się cieszę.
Stadion, bo z tego co wiem, to lada chwila będzie pan go otwierał. Pan i uczelnia oczywiście. Oddawał właściwie po modernizacji.
Tak, no to, to taka modernizacja to takie słowo troszeczkę, że to już była ta, taka ruina, że to była budowa od nowa, że tak powiem, a modernizacja to takie jednak słowo takie pośrednie. Natomiast na pewno pierwsze, co zapraszamy właśnie na to oddanie i, i podkreślam słowo oddanie do użytku, a nie jakąś wielką fetę ze wstęgami, bo z tym się wstrzymujemy, bo mamy na płycie bocznej jeszcze, jeszcze mamy plac budowy i może na wstęgi przyjdzie czas, chociaż nie jestem za bardzo zwolennikiem wstąg czy wstęg. Raczej chodzi o to, żeby dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli tego roku, ale dwudziestego piątego zapisało się w datą, że nyskie szkoły i nyskie dzieci wróciły na stadion.
No właśnie, jak to rozumieć, że one wróciły na stadion? Pan,
Rozumieć to tak, że jak ja kończyłem technikum mechaniczne, no nie powiem może ile lat temu, żeby nie zdradzać wieku, <laughs> to biegałem na tym stadionie, miałem tam po prostu W F, no bo on jest dosłownie pięćdziesiąt metrów od, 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 od średniej szkoły, sto metrów może trzysta pięćdziesiąt od Karolinum, trochę dalej od innych szkół, ale też. I też myśmy mieli tą, tą tradycję, że tam nawet był, był tak, <laughs> przepraszam, był taki, taka, taka, no nawet nie wiem, czy to była bieżnia taka, taki, taki trochę taka szlakowa, ale biegaliśmy tam, uprawialiśmy tam sport, więc tym bardziej z sentymentem podchodzę do tego, że, że mogą wrócić właśnie średnie szkoły, a i, i podstawowe, które będą miały tam zajęcia no, lekkiej atletyki. No i wraca królowa sportu, czyli lekka atletyka.
czyli lekkoatletyka. Czy
Więc przede wszystkim tego, właśnie tego, teraz tego dwudziestego ósmego kwietnia tego roku, dwudziestego piątego, Właśnie będziemy mieli między, w ogóle to jest ogólnopolski test Rufiera dla, sprawnościowy taki dla wszystkich dzieci.
Czyli kolejny wątek już.
Tak, kolejny wątek takiego, tak, taki, taki właśnie dla dzieci, dla młodzieży i to jest dla nas naprawdę najważniejsze. Oczywiście to jest w ramach naszego, naszego Festiwalu Nauki. Jeden dzień jest poświęcony stadionowi, ale na tym stadionie będą również koła naukowe nasze wszystkie. Będzie Wydział Jazzu, czyli będą występy artystyczne naszych solistów i zespołów jazzowych. Także wiele, wiele atrakcji i serdecznie na nie zapraszamy.
Panie kanclerzu, ale wróćmy na chwilkę do, do tego czasu, kiedy stadion trafił w wasze ręce, bo ja rozumiem, on był miejski, szkoły z niego korzystały, z racji chociażby rzeczywiście jego lokalizacji mógł służyć każdej praktycznie średniej szkole w Nysie. Was wtedy jeszcze nie było jako pansu, no ale potem pojawiliście się w dwa tysiące pierwszym roku i po jakimś czasie zapadła decyzja, że ten stadion, jak powiedziałem, zmodernizujecie, ale tak naprawdę wybudujecie od nowa.
Mhm.
Skąd taka decyzja, proszę mi powiedzieć? Po co uczelni waszej było przejęcie tego stadionu?
To znaczy, wie pan, no, my tak uważamy, że no, infrastruktura sportowa to jest jakby prestiż uczelni i potrzeba zwyczajnego spełniania obowiązku, bo wręcz w ustawie, we wszystkich statutach naszych mamy, nawet jakbyśmy nie mieli kierunków związanych ze sportem, mamy krzewienie kultury fizycznej, mamy A Z S, który ma swoją osobowość prawną, który uczestniczy w akademickich mistrzostwach Polski. Kiedy była jeszcze klasyfikacja takich państwowych szkół zawodowych czy akademii, byliśmy zawsze na podium od, od wielu, wielu lat. Więc no, jakby obowiązkiem uczelni i obowiązkiem, a, a jednocześnie dla nas też przyjemnością, bo przecież wszyscy teraz rozumiemy rolę sportu, rekreacji i w ogóle dbania o zdrowie, jest krzewienie kultury fizycznej, więc mając dwie hale sportowe, no marzył nam się trochę stadion i lekkoatletyka, i sekcja, która zresztą powstała już u, u nas właśnie lekkoatletyczna.
Mhm.
Mamy zawodników, pozyskujemy pieniądze, granty, startujemy w konkursach, tak najróżniejszych, zaczynając od Ministerstwa Sportu, poprzez Urząd Marszałkowski, staramy się brać udział w tych konkursach i pozyskiwać pieniądze.
Mhm.
A więc decyzja była taka, że no słyszeliśmy, że w Nysie była sytuacja z tym stadionem. Nie, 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 za, nie zagłębialiśmy się, tam ktoś chciał go zabudowywać, niby tak, ludzie mówią tak, ale po prostu y, wystosowaliśmy pismo, pan rektor Malinowski wówczas, wspólnie powiedzieliśmy, że damy, wystosujemy pismo, że jeśli stadion ma, jeśli miasto ma kłopot ze stadionem, w sensie takim w cudzysłowie kłopot, no to my chętnie zainwestujemy, mieliśmy trochę obligacji, trochę różnych funduszów, będziemy się starać o pieniądze.
Mhm.
Mamy doskonałe, moim zdaniem, mówię tu bez, bez kozery powiem, że doskonałe biuro projektów i uczestniczymy naprawdę w wielu projektach i piszemy projekty, realizujemy je. Mieliśmy kiedyś taki projekt Power na bardzo wiele milionów i wszystko to rozliczyliśmy świetnie i fajnie, fajnie to się udało. Także postanowiliśmy po prostu normalnie drogą startowania konkursu pozyskać. No i zająć się tym stadionem, po prostu zrobić.
Udało się.
Będzie miał gospodarza, bo trochę tak przechodził, on tam przechodził, jakieś, powstawały jakieś osiry, jakieś różne, miał różnych gospodarzy i to tak trochę też bolało, i, a nie było jednak, no ten, inwestycja była dosyć poważna, jak mówię, nawet w tej chwili jeszcze jej nie skończyliśmy, próbujemy w, inny, w kolejnych etapach.
Mhm. Ale rozumiem, że, że miasto chętnie jakby przystało na, na, na waszą propozycję.
Miast, z miastem w ogóle nam się bardzo od początku dobrze współpracuje, bo jak w tym dwa tysiące pierwszym roku zakładaliśmy uczelnię, no to była też sytuacja, że podobna sytuacja, tylko to były obiekty wojskowe. Wojsko wyszło. No i to mnie jako normalnego nysanina to krwawiło serce, kiedy patrzyłem na te obiekty, które po prostu niszczały.
Mhm.
To nawet nie chodzi, że tam ludzie niszczyli, tylko wiadomo, jak ktoś stoi, to, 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 to jest niszczone. No i zaproponowaliśmy wtedy, że my przejmiemy obiekty w darowiźnie za darmo, tylko na cele statutowe i no, wyremontujemy je. A było też takie dobre wtedy podejście, chyba do tej pory jest w Ministerstwie Nauki, że tak powiem, że no te uczelnie, które powstawały, to jakby miały troszeczkę większą dotację dwa trzy lata.
Mhm.
I można było wtedy trochę, że tak powiem, poświęcić właśnie na, na remonty. I, no i udało się to. No i teraz sytuacja się powtórzyła, kiedy już mamy te, te obiekty i tak dalej, ale to no, miasto znowu nam chętnie bardzo przekazało po to, żeby, bo wiedziało, że zrobimy tam po prostu porządek, że zainwestujemy, że zrobimy to jako instytucja, że tak powiem, tym bardziej, że mamy kierunek psychofizyczne kształtowanie człowieka, czyli trener odnowy, personalny trener, także związany już tak już bardzo, bardzo wprost ze sportem.
Dokładnie tak. Teraz jeszcze, no dzisiaj chyba była informacja, że, że będzie nowelizacja ustawy o, o, o wychowaniu fizycznym, tak mi się wydaje.
Mhm.
Znaczy ustawy jak ustawy, ale generalnie jakby tego trybu, trybu szkolenia w szkołach.
Mhm.
Także kto wie, czy to też nie będzie, że tak powiem, argument za tym, co zrobiliście.
Tak, tak, oczywiście.
Jakie to były pieniądze?
No razem koszt, koszt tego stadionu był osiemnaście milionów złotych, z czego dostaliśmy sześć milionów siedemset, prawie siedem milionów z ministerstwa, uczestniczyliśmy w konkursie. On jest tak cyklicznie tam organizowany, złożyliśmy tam wniosek i tego, no i a resztę myśmy, że tak powiem, właśnie z obligacji, z różnych naszych funduszu zasadniczego nasza uczelnia, uczelnia dołożyła.
Teraz będziecie go oddawać de facto z powrotem w, w użytkowanie, czy także szkołom? Czy traktujecie ten stadion tak już jako swój?
No, stadion jest nasz, niezaprzeczalnie. Traktujemy go za, jako swój, ale, ale że rozumiemy nasze posłannictwo, to yy, przed szkołą będziemy go oddawać w, w użytkowanie, w sensie takim, że już mamy, w tej chwili już mamy kalendarz, mechanik, Karolinum, kiedy będą chodzili, w jakich godzinach, do południa.
Mhm. Mhm.
Nasi studenci też do południa, ale mogą być po południu też, prawda? Można to tak korygować, jakby razem z sekcjami.
Bardzo przychylność jest tutaj również starostwa, które zwróciliśmy się do nich, żeby starostwo w jakiejś części chociaż pokryło minimalne koszty tych szkół, ale gremialnie, żeby już nie, nie molestować, przepraszam, tego dyrektora szkoły o jakieś tam pieniądze, tylko generalnie jakieś choćby symboliczne, żeby to tak było, że starostwo jako organ prowadzący dla szkół średnich i jest zgoda, dogadaliśmy się bez, bezproblemowo.
Roz... Mhm. Jest zgoda.
To już nawet nie chodzi o jakąś tam wielką kwotę, pan starosta coś tam w budżecie już, już yy, zarezerwował dla nas, żebyśmy mieli na pokrycie choćby, nie wiem, jakiegoś takiego sprzątania po tych, po tych szkołach, nie?
Jasne. Wspomniał pan o tym, że tam jest jakiś wyjątkowy system zainstalowany w tym.
Znaczy, no przede wszystkim zacznijmy od tego, że jest znakomita bieżnia, e, sześciotorowa bieżnia, ale to jest, to, to nie jest tartan, tylko to jest już ten poliuretan, czyli najwyższej klasy bieżnia. O, powiem szczerze, że jak wszedłem na to po raz pierwszy po oddaniu w takich normalnych moich butach, to byłem, a już mam te stawy mi dokuczają niestety, to powiedziałem, że będę, muszę sobie zrobić taką drogę z uczelni do domu. Jest to tak amortyzujące, że coś niesamowitego, naprawdę. Czuję się to normalnie laickim krokiem idąc, to się, to się czuje tą amortyzację i tą jakość tego. No i udało nam się jakoś tak, ci, ta firma, która wygrała przetarg na stadion, ona, ona chyba jest prekursorem w Polsce, tak mi się wydaje, na pewno chyba, tego systemu Smart, Smart Track, co teraz jest wszystko smart, ale no, zaczęła nam to prezentować i na spotkaniu z prezesem, jak już przystępowaliśmy do tego, zaczęli o tym mówić. Nie?
I na czym ten system polega, tak w żołnierskich słowach?
No ten, ten system polega na tym, że w podłoże betonowe pod ten poliuretan wmontowuje się takie elektromagnesy.
Mhm.
Takie sztaby dość długie się wmontowuje. No i one wytwarzają pole elektromagnetyczne. Ja do końca nie będę może... O, pan jest fizykiem, to pan może bardziej powiedzieć o tym, o tym, jak to działa. W każdym bądź razie efekt tego jest taki, że mamy aplikację i jakby w dwóch, w dwóch zasięgach, czy w, o dwóch, dwóch stopniach trudności. I ta aplikacja w sposób amatorski, dla amatorów powiedzmy, podaje nam to, co, co podają nam te Garminy i te wszystkie inne aplikacje, czyli na przykład no, czas całego biegu mierzy nam, prawda?
Mhm.
Czy y, określa nam y, prędkość na pierwszych, bo to jest ważne przecież, pierwsze metry, do ostatnie metry, drugie metry i tak dalej, i tak dalej.
Tak, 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 tak.
Mnóstwo takich parametrów. A oprócz tego jest jeszcze system czujników, który zakłada zawodnik na, na biodra i wówczas no już można się pokusić tam o bardzo specjalistyczne trenerskie rzeczy typu sprint, siła, moment i tak dalej, i tak dalej. To już tam trenerzy wiedzą najbardziej, nawet przy płotkach przecież to jest takie bardzo trudne i tak dalej, można, można to robić.
Czyli taki pełny monitoring ruchu zawodnika, ucznia, niezależnie od tego, jak to nazwiemy.
Tak, do... o, świetnie pan to powiedział, tak, tak, tak. Dokładnie, taki pełny monitoring tego te, te ruchu. No jesteśmy pierwszym stadionem w Polsce. Powiem szczerze, że w tej chwili Nawet ten pan prezes właśnie tej firmy, która jakby dystrybuuje to głównie, zapowiedział mi, że w przyszłym tygodniu przyjeżdża Polski Związek Lekkoatletyki, zespoły i inni, którzy są zainteresowani, bo nie mogą darować, że oni tego nie mają.
Mhm.
No i bardzo się cieszymy, że my jako Nysa, jako Polszczyzna jesteśmy jakby pierwsi.
Czyli Ministerstwo Sportu czeka kolejny wydatek, ale to już na spałę prawdopodobnie.
Także. No, no to na spałę, no ale to, to myślę, że...
Modernizacja, remont tego stadionu jeszcze nie jest zakończony, ale mimo tego oddajecie go do użytku.
Tak, bo tam jest wyraźna granica, ten stadion lekkoatletyczny teraz, z, z trybunami na tysiąc osób, szatnia wyremontowana w ramach tego, parkingi, drogi dojazdowe i tak dalej, a to mówiąc, że on jest niedokończony, to jest ta boczna płyta, która jest taką trochę odrębną całością, że to jest odgrodzone i to może funkcjonować w tej chwili, ten stadion może funkcjonować, czekając na kolejny nasz wniosek do programu rewitalizacji. Do pana marszałka tutaj apelujemy. Złożyliśmy wniosek, teraz nawet pan, tam służby pana marszałka nam wypunktowały jakieś tam poprawki do tego wniosku, zmiany chętnie i, i, i nawet były takie nawet, nawet które wnosiły dużo fajnego, fajnych rzeczy. Czasem, czasem tak się udaje.
Mhm.
Na przykład zamieniliśmy drogi i parkingi na, na ciągi pieszo-rowerowe, nie?
I to...
I to tak, że, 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 że to... Ja tak myślimy, a będę parking, bo to człowiek tak teraz... A potem taka sugestia była od pana marszałka, od, od służb pana marszałka, że że może to na pieszo-rowerowej. I faktycznie pomyślałem, że na stadionie, a na tej bocznej płycie chcemy zrobić taki teren rekreacyjny. No takie planty, żeby to studenci, ludzie mogli, nie wiem, rzucić kocyk i, i się położyć i tam będzie i ławka, i to, i jakaś tam ta siłownia taka teraz, taka, takie żeby były.
Mhm.
No i to, to druga część będzie, bo ta pierwsza część jest już ładnie ogrodzona tam od strony tej naszej tej dwupasmówki, ulicy Asnyka, to już jest takie fajne ogrodzenie, bo tamto ja nie mogłem patrzeć, nazywałem to Sarajewo, to było takie, że tylko druty kolczaste dodać, to wie pan, takie słynne.
Tak.
Także teraz, i dlatego mówimy, że drugą część będziemy robili, mam nadzieję, w ramach tej rewitalizacji. I to też byśmy, no jakbyśmy to tak do, no myślę, w przyszłym roku na, na, na rok akademicki to byśmy to zrobili.
Nie mogę nie zapytać o ten czas września ubiegłego roku, bo też było trochę stresu, prawda? Kiedy ta woda przyszła i jakby nie było, wdarła się na świeżo wyremontowany stadion.
Mhm. Tak. On był, no byliśmy to w trakcie, że tak powiem, wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty i jesteśmy, że tak powiem, no w trakcie oddawania. Właściwie mamy, właśnie, właściwie też mieliśmy te, właśnie takie otwarcie już, ludzie zaproszeni, no a przede wszystkim ministerstwo i odbiory wszystkie. No i, i te wszystkie odbiory się już właściwie stały i to w środę miało być już właściwie oddane i wszystko było zapięte, papiery już poszły do ministerstwa i wszystko.
A tu woda.
A tu woda. No to i woda taka, no, no, no dwa metry, nie? Bo to niecka jednak.
Tak, tak.
No i taka, taka podobna jak w dziewięćdziesiątym siódmym dosłownie, bo ja pamiętam.
No ale fenomenalne jest to, że nic się nie zniszczyło tak de facto. No może z wyjątkiem tam jakichś tak elementów wyposażenia, prawda?
Tak. No ta woda była i tak mówię, no dzięki, dzięki strażakom, yy, dzięki strażakom, dzięki naszej takiej czynności, że zaczęliśmy tą wodę w nocy wypompowywać Właściwie lać czystą wodę, płukać ten szlam i naszą ekipą od szóstej rano dosłownie dwadzieścia osób, takie ogromne, takie te, te zmiotki, że tak powiem, z Castoramy szybko kupione i, i, i jakby płukaliśmy i czyściliśmy, że nie, nie dopuściliśmy, że wypompowaliśmy wodę i ten szlam został.
Żeby się nie osadzał. Mhm.
Po prostu wyczyściliśmy go dokładnie, żeby było czyściutki, ale płucząc czystą wodą.
Mhm. Ale płukając czystą, płucząc czystą wodą.
Dokładnie, to było, to był ten, to taki mówię, taki fajny, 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 mądry strażak, który w nocy dyżurował, mi to powiedział i mówi, panie, bo wszyscy to źle robią, bo ludzie się chcą szybko pozbyć wody.
Dokładnie.
To takie naturalne. Wypompujmy, żeby ona już nie była w naszej piwnicy czy w naszym stadionie, a to trzeba wbrew pozorom lać czystą i płukać i żeby, żeby się zrobił. No i, i ten szlam żeśmy zlewali do takiego ogromnego rowu, a w tym rowie była pompa i ta pompa była szlama, która już wyciągała to i fajnie.
Która już to wyciągała dalej. Straty
I straty wtedy minimalne, no straty, my mieliśmy tam system odwodnienia, tę własną studnię głębinową, no to tam te pompy i to, to, to uległo, ale to były rzędu czterech pięć tysięcy, kiedy już to naprawialiśmy, to i zrobiliśmy, a tak to nawet ten system właśnie elektroniczny, no dosłownie, no wypompowaliśmy i wchodzimy z aplikacjami, działa, no po prostu, no rewelacja i tak się cieszyliśmy bardzo, no.
nie został naruszony. Rewelacja. dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie to no, oddanie tak naprawdę do użytku i połączone z Festiwalem Nauki, który też ma swoją tradycję i jest z wami tak naprawdę związany chyba od początku istnienia uczelni.
Tak, tak. Tak, tak, prawie, że chyba w drugim roku czy trzecim roku uczelnia, to, to uczelnia w dwa tysiące pierwszym to już ma dwadzieścia cztery lata, a to dwadzieścia to na pewno ma festiwal, już w tej chwili nie wspomnę, ale na pewno to dwadzieścia lat festiwalu, zaraz to już pierwsi rektorzy zaczęli się tym zajmować. On ma taką ideę, no, przybliżenia też nauki, takiego, jak to nazywam, taki mały, szybki Kopernik, <laughs> że tak powiem, żeby, żeby, żeby młodzież, dzieci, że tak powiem, zobaczyły, że, że są takie laboratoria ciekawe, no takie, oczywiście to jest taka nauka publicystyczna, można, można by powiedzieć, ale ona też swoje robi, no bo no, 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 trudno, żeby pan profesor Malinowski, zresztą nasz, nasz były rektor jest chemikiem, to jest mistrzem świata od chemii, więc jak on zrobi te, te wszystkie eksperymenty, wybuchy, to, to dzieciaki się cieszą, że tak powiem.
Mhm.
No ale mamy już mnóstwo przecież dronów i tak dalej, ratownictwo medyczne.
No właśnie.
No my jesteśmy taką, teraz jest modne to słowo hybryda, nie?
Tak.
To my jesteśmy naprawdę tą hybrydą, bo jakbyśmy tak przelecieli przez, przez nasze kierunki, czyli mamy, zacznijmy od o, mojego ukochanego jazzu i muzyki estradowej, poprzez psychofizyczne kształtowanie człowieka, ratownictwo, pielęgniarstwo, e, filologię germańską, no więc inżynierię produkcji, informatykę, no więc to naprawdę ten przekrój jest taki i przez to mm, wizyta na naszej uczelni jest dość atrakcyjna, bo, bo wtedy ona nie jest jednostronna, no powiedzmy jak idziemy na akademię, nie wiem, muzyczną, czy, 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 czy nawet na akademię, szkołę, nie wiem, pielęgniarstwa, no to jest inaczej. A u nas ten przekrój jest taki, jak teraz na stadionie wystawią się wszystkie koła naukowe, no to na każdym z nich jest coś tak innego, no a skończy się na pokazie ratownictwa, jak ratować człowieka, prawda?
Mhm. Czyli jesteście taką multihybrydą już tak naprawdę.
To, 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 to można by tak naprawdę powiedzieć, no bo to w sumie mamy te nawet z magisterskimi to dwadzieścia dwa kierunki, ale faktycznie one są tak bardzo różnorodne. No i potem mamy bezpieczeństwo wewnętrzne. W tej chwili no też staramy się być na topie, bo państwo z bezpieczeństwa wewnętrznego i, e, i z tego psychofizycznego człowieka, kształtowania człowieka stworzyli taki kierunek specjalności, umiejętności w siłach specjalnych.
Mhm.
Czyli szkolenie ludzi, bo teraz już nie jest tak łatwo z komandosami, jak to kiedyś było, że było tak, tak właściwie selekcja i tym komandosem to zostawał tam nieliczny, ale ich było chętnych. Więc do tych sił specjalnych chcemy szkolić ludzi, właśnie mając tego trenera personalnego, psychofizyczne, psychofizyczne kształtowanie człowieka i bezpieczeństwo wewnętrzne, które ma, no w tej chwili też muszę się znowu pochwalić, albo, albo chcę, ma na, na przykład system Jaśmin. To jest system, system i bojowy, i do zapobiegania w razie kryzysów.
Mhm.
I w tej chwili współpracując z W O T em, w tej chwili już prowadzimy, piętnastego maja mamy pierwsze szkolenia dla burmistrzów i dla starostów, prowadzimy szkolenia właśnie w tej, w tej kwestii.
Mhm.
No i wszystko to się skupi na naszym stadionie, wracając do, do tego właśnie poniedziałku dwudziestego ósmego kwietnia.
Panie kanclerzu, zostawmy sobie coś na kolejne odcinki tych naszych spotkań <laughs> z pańską uczelnią.
Bardzo chętnie.
Także ja na dzisiaj dziękuję bardzo.
To już tak szybko?
Tak szybko.
To ja się dopiero rozkręcam, <laughs> że tak powiem. Bardzo, bardzo dziękuję.
Dlatego mówię, dlatego mówię, zostawmy coś na kolejne odcinki.
Ja naprawdę musiałem się tych wszystkich kierunków uczyć i aż uwielbiam się uczyć, więc uczyć się pielęgniarstwa, uczyć się w sensie wyposażenia, w sensie jak to działa, po co to działa, czemu to służy. Bardzo chętnie poświęciłbym ratownictwu. To są ludzie z powołaniem.
Mhm.
Proszę mi wierzyć, takich ludzi, takich studentów się nie spotyka.
No i będziemy, przypuszczam, o nich także rozmawiać tutaj w tym naszym cyklu.
Ja się cieszę, że mogę.
Pan Zbigniew Szlempo, kanclerz Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Nysie, czyli multihybrydy naukowej. Dziękuję bardzo za, za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.